Komunikaty wagi najwyższej, bezwzględnej prawdy niepełne trzy zdania. Komunikaty głoszone publicznie, godne zaufania. Komunikaty ostrzegające przed opadami tuż po odwilży. Komunikaty Rady Nadzorczej świecą z afiszy. Spójrz tam w oddali kamień, bez tej wyrytej prawdy na nim, a na kamieniach przecież mogła być. Jednak ktoś unika ich, ktoś unika ich.
Świetne Ogólnopolskie Dni Truskawki, świetna sobota, niezwykle udana, ogromna kumulacja sportu, kolejny triatlon, kolejne biegi dziecięce, kolejny 28. półmaraton mleczny, bieg do grodu, no i niezwykły turniej piłki błotnej, nożnej, największy w Polsce.
Spójrz tam w oddali kamień, bez tej wyrytej prawdy na nim, a na kamieniach przecież mogła być. Jednak ktoś unika ich, ktoś unika ich.
W tym roku na Korycińskim Błocie możemy zobaczyć 28 zespołów, które przyjechały do nas z całej Polski, ale także z Europy, bo mamy zespoły z Rosji, z Litwy, z Anglii. Są także zawodnicy z Ghany, z Turcji, z Białorusi, z Ukrainy. Swampion Soccer League, Błotna Liga Mistrzów to najbrudniejsza, najbardziej ekstremalna, ale też najbardziej zabawna wersja piłki nożnej. Gramy w tą piłkę w błocie. Jest to taki trochę powrót do dzieciństwa, powrót do korzeni sportu, kiedy człowiek czerpie przyjemność z samej gry, a nie tylko z sukcesów. Oczywiście mamy puchary, mamy medale, mamy zwycięzców, ale fantastyczne zawody, no świetny też jakby okoliczności przyrody, Korycin, piękny zalew, piękna plaża, czyli to, co wszystko piłkarze błotni potrzebują.
I'm gonna highway to hell, highway to hell. I'm gonna Highway to hell. Highway to hell. No stop sign, stay limit. Nobody's gonna slow me down. Like a wheel, gone spinning.
Zamówiona pogoda na te dwa dni, szczególnie dzisiaj, spowodowała, że mamy tu, no można powiedzieć, dziesiątki tysięcy uczestników, widzów, ale chcę podkreślić, to jest święto polskiego rolnika, korycińskiego rolnika. Pokazanie jego ciężkiej pracy, efektów tej pracy.
Zakryj moje oczy, nie chcę, byś zobaczył, ile razy myliłam się. Zakryj moje usta, nie chcę, byś usłyszał słów, których nie cofnę. Wiesz, z tobą łatwiej jest znosić cały świat, dzielić dzień za dniem, gdy wkoło tyle kłamstw.
Mnóstwo ludzi korzysta z plaży, z ciepłej, korycińskiej, czyściutkiej wody, z mnóstwa straganów z produktem regionalnym, z serami korycińskimi, innymi różnymi ofertami związanymi z zabawą dla dzieci, dla młodzieży, dla dorosłych. Występują różne zespoły w różnym stylu. Gwiazdą wieczoru będzie oddział zamknięty, potem wspaniałe korycińskie fajerwerki i jeszcze trochę dyskoteki.
Gdyby nie ty, nie wiem jak teraz bym żył, gdzie chodził, z kim spał. Może bym był, może nie. Gdyby nie ty, nie miałbym nic. Gdyby nie ty, nie wiem jak teraz bym żył, gdzie chodził, z kim spał. Może bym był, może nie, może nie. Gdyby nie ty, nie miałbym nic.
No przede wszystkim to okazja do spotkań, do refleksji, do rozmów, do radości, do zabawy. Miasteczko z karuzelami, z różnymi innymi atrakcjami. Dużo słyszę śmiechu, dużo pozytywnych opinii, ale ja przede wszystkim wyrażam ogromny szacunek Swoim rolnikom, polskim rolnikom. Dziękuję, zapraszam za rok. Za rok jeszcze więcej atrakcji, na pewno kolejna bitwa truskawkowa. No w tym roku daliśmy jako przedstawiciele gminy fory dla reszty świata. Może nie tyle fory, oni byli lepsi, no oczywiście, że tak. Za rok zobaczymy, kto wygra. No i kolejne pomysły, które nam przychodzą do głowy, na pewno będą te dni truskawki jeszcze bardziej uatrakcyjniać. Zapraszam serdecznie.